Od stycznia tego roku weszło w życie wiele przepisów regulujących prawa konsumentów, wynikających z implementacji przepisów trzech dyrektyw Unii Europejskiej: dyrektywy Omnibus, Towarowej oraz Cyfrowej. Głównym ich założeniem jest ochrona konsumentów. Natomiast zmiany w przepisach można podzielić, tak to zauważyłam i tak to chciałabym Ci dzisiaj przedstawić, że można podzielić na trzy części, biorąc pod uwagę grupy konsumentów, których one dotyczą te przepisy. Dlaczego chcę Ci o tym dzisiaj opowiedzieć? Dlatego, że sprzedając online, na pewno Ciebie te zmiany dotyczą. A jeśli jesteś konsumentem, to tym bardziej warto, abyś wysłuchała dzisiejszego odcinka, dlatego że dobrze wiedzieć, jakie masz prawa. Uprzedzam jednak, że dzisiejszy odcinek ze względu na obszerność będzie nieco dłuższy od pozostałych, ale na pewno warty wysłuchania. Zatem kciuk w górę i lecimy z tematem. Ja nazywam się Małgorzata Moczulska, jestem radcą prawnym i adwokatem. Bez przytłoczenia wprowadzam w świat legalnego biznesu online, bo wiem, że mając prawnie zabezpieczony biznes, możesz skupić się na tym, w czym jesteś najlepsza. I zacznę od pierwszej grupy. Jeżeli już mówiłam o trzech grupach konsumentów, do których skierowane są te zmiany w przepisach, to zacznę od pierwszej. Pierwsza grupa, której zmiana dotyka, to wszyscy kupujący, czyli ty i ja. W przypadku rękojmi zmienia się nazewnictwo i od stycznia 2023 roku mowa jest o odpowiedzialności za niezgodność towaru z umową. Przepisy o rękojmi konsumenckiej zostały przeniesione do ustawy o prawach konsumenta. Natomiast w kodeksie cywilnym pozostaną przepisy, które będą miały zastosowanie do przedsiębiorców. Najważniejsza wydaje się zmiana sekwencji uprawnień konsumenckich. Nagrałam odrębny odcinek dotyczący właśnie rękojmi konsumenckiej. Link zamieszczam pod tym nagraniem dzisiejszym, ale chciałabym Ci troszeczkę o tym jeszcze opowiedzieć. Zatem jeśli chodzi o rękojmię, to odstąpienie od umowy nie jest już podstawowym prawem konsumenta. Dobrze, żebyś o tym pamiętała, żebyś o tym wiedziała, zarówno jeśli chodzi, jak jesteś sprzedawcą i konsument się do Ciebie będzie zwracał z takim żądaniem, jak i w sytuacji, kiedy Ty jako konsument będziesz chciała złożyć rękojmię, w ramach rękojmi to oświadczenie o odstąpieniu od umowy. Czyli nowe przepisy regulują w ten sposób, że w przypadku rękojmi odstąpienie od umowy nie jest podstawowym prawem konsumenta. W pierwszej kolejności konsument może żądać naprawy lub wymiany towaru. Wybór tego, czy naprawimy jednak, czy wymienimy, będzie należał do przedsiębiorcy. I tutaj uwaga, jeśli mówię o przedsiębiorcy, to mam na myśli sprzedawcę, dlatego że tak posługuje się takim pojęciem ustawa i chciałabym tutaj analogicznie do ustawy to Tobie przedstawić, czyli jeżeli mówię przedsiębiorca, to mam na myśli sprzedawcę.
Czyli wybór naprawienia tego, czy naprawi się ten wadliwy produkt, czy zostanie wymieniony, będzie należał do przedsiębiorcy. Na to drugie rozwiązanie będzie mógł się zdecydować, jeżeli doprowadzenie towaru do zgodności z umową w sposób wybrany przez konsumenta będzie niemożliwe albo wymagałoby to nadmiernych trudności. Z kolei jeśli naprawa lub wymiana towaru okażą się niemożliwe albo wymagałyby nadmiernych trudności, to przedsiębiorca będzie mógł odmówić doprowadzenia towaru do zgodności z umową. Natomiast zwrot pieniędzy, częściowy lub całkowity, stanie się możliwy w kolejnym etapie dochodzenia roszczeń. Konsument będzie mógł to zrobić, gdy po pierwsze przedsiębiorca nie doprowadzi towaru do zgodności z umową, odmówi tego albo mimo jego wysiłków nie uda się to, a brak zgodności towaru z umową będzie na tyle istotny, że uzasadni skorzystanie z prawa do obniżenia ceny albo odstąpienia od umowy bez uprzedniego żądania doprowadzenia towaru do zgodności z umową. Albo wówczas, gdy to jest drugi przypadek, gdy kolejna sytuacja, to gdy z uwagi na okoliczności lub oświadczenia przedsiębiorcy wiadomo, że nie zamierza on w ogóle doprowadzać towaru do zgodności z umową w rozsądnym czasie lub bez nadmiernych niedogodności dla konsumenta. Kolejna zmiana w przepisach dotyczy wydłużenia do 2 lat terminu domniemania, że niezgodność z umową istniała już w chwili zakupu. Termin ten liczy się od dnia wydania towaru. Taki sam termin będzie obowiązywał w przypadku rzeczy używanych i przedsiębiorca nie będzie mógł skrócić go do roku, tak jak był wcześniejszy ten okres. Następna zmiana to coś, co już wiele sklepów wprowadziło i na pewno zauważyłaś, kupując online na takich głównych, jednych z największych platform czy sklepów internetowych, to wprowadziło informowanie o cenach. Obecnie organizując promocję lub wyprzedaż, musisz podawać oprócz aktualnej ceny także tę najniższą z 30 dni poprzedzających daną akcję sprzedażową. Ten obowiązek nie ma zastosowania, jeżeli przedsiębiorca po prostu obniża cenę swojego produktu bez ogłaszania obniżki lub wyprzedaży. Natomiast w przypadku obniżenia ceny towarów ulegających szybkiemu zepsuciu lub mających krótki termin przydatności, jeżeli takie sprzedajesz, to obok obniżonej ceny ma się pojawić również cena sprzed pierwszego zastosowania obniżki, a powyższe terminy nie będą miały zastosowania. Przejdę teraz do drugiej grupy konsumentów, których dotknęła zmiana przepisów. Taką drugą grupą konsumentów są osoby, które kupują online. Część wprowadzonych zmian dotyczy właśnie osób kupujących przez internet.
O jakich zmianach myślę? Już tłumaczę. Po pierwsze, konsumenci mają dostać jednoznaczną informację, czy podmiot, od którego kupują towary, usługi, treści cyfrowe, jest osobą fizyczną czy przedsiębiorcą. Dlatego, że w przypadku transakcji z osobą fizyczną dowiedzą się też, że nie mają zastosowania przepisy chroniące konsumentów, na przykład możliwość odstąpienia od umowy. Kolejną sprawą to opinie. O opiniach mówiłam w innym odcinku, link także zamieściłam, opublikowałam pod tym nagraniem, to możesz sobie odsłuchać ten wcześniejszy odcinek. Tutaj jedynie wspomnę, że jeśli przedsiębiorca decyduje się na publikowanie recenzji klientów o oferowanym produkcie czy sklepie, to jednoznacznie musi dostarczyć informację, w jaki sposób weryfikuje te opinie, w jaki sposób je pozyskuje oraz czy zamieszcza wszystkie opinie, także te negatywne, nie tylko pozytywne. Przejdę teraz do cen. Jeżeli zdecydujesz się na indywidualne dostosowanie cen, to nie możesz tego robić w tajemnicy przed klientem. Musisz poinformować konsumenta o tym, że stosujesz indywidualne dostosowywanie, dopasowywanie cen pod konkretnego konsumenta, klienta. Chodzi na przykład o ustalenie ceny dla konkretnego odbiorcy w zależności na przykład od jego lokalizacji, urządzenia, z którego korzysta, czy korzysta ze smartfona, czy z komputera stacjonarnego, albo z historii przeglądanych stron, że na przykład stale wchodzi i ogląda te same, nie wiem, połączenia lotnicze albo te same hotele w danej miejscowości i wówczas zdarza się niejednokrotnie, że firmy, które oferują, platformy, które oferują takie produkty, takie usługi, dopasowują pod klienta, czyli podnoszą albo obniżają, albo oferują jakieś rabaty. Więc te wszystkie informacje, jeżeli dostosowujesz ceny pod konkretnego klienta według jakichś cech jego zachowań w internecie, to powinnaś o tym poinformować go. W przypadku dostarczania treści cyfrowych sprzedawca jest odpowiedzialny za zgodność takiego towaru z zapowiedziami lub wersjami próbnymi. Sprzedawca ma też obowiązek, ten przedsiębiorca, dostarczać aktualizację, przez 2 lata, jeśli są one niezbędne do zachowania zgodności treści cyfrowej lub usługi cyfrowej z umową oraz dostarczania ich konsumentowi. To jest bardzo ważne, jeżeli sprzedajesz takie treści bądź usługi cyfrowe i jakby wprowadzasz aktualizację do tych produktów. No i jedna z ostatnich rzeczy, o której chcę wspomnieć w kontekście tej drugiej grupy konsumentów, czyli osób kupujących online, to konsumenci są chronieni także, jeśli zapłacą za treści cyfrowe danymi osobowymi. Ma to miejsce chociażby przy zapisie na newsletter, aby pobrać darmowy materiał zwany lead magnetem.
No i wśród uprawnień jest między innymi możliwość odstąpienia od umowy w ciągu 14 dni od umowy dostarczenia tej treści cyfrowej. Dlatego jeżeli zbierasz zapisy na newsletter, prowadzisz listę mailingową, zachęcam Ciebie do zapoznania się z innym moim nagraniem dotyczącym właśnie legalnego prowadzenia newslettera. Również na mojej stronie i na Instagramie mam wiele wpisów dotyczących właśnie newslettera i pozyskiwania, prowadzenia go i pozyskiwania adresów mailowych w sposób zgodny z przepisami. Zachęcam Ciebie do zapoznania się też z innymi moimi materiałami. A teraz przejdę do trzeciej grupy konsumentów, które dotknęły zmiany. Są to seniorzy. Nawet jeżeli nie jesteś w tej grupie i teraz się uśmiechasz, dobrze wiedzieć, jakie prawa mają nasi dziadkowie. Niestety seniorzy to grupa, która często dokonuje transakcji w czasie pokazów garnków, wycieczek lub z przedstawicielami odwiedzającymi domy bez zapowiedzi. Doskonale na pewno to znasz albo z telewizji, kiedy są opowiadane historie o oszukanym dziadku czy babci jakiejś osoby starszej, albo w Twoim towarzystwie, w Twojej rodzinie była taka sytuacja. No niestety często firmy wykorzystują niemoc, nieumiejętność, już pewną nieporadność czy chorobę osób starszych. I niestety te osoby są po prostu naciągane i powiedzmy wprost oszukiwane. Umowy finansowe, na przykład pożyczki zawierane w czasie wycieczek są nieważne. To jest właśnie zmiana wprowadzana nowelizacją, czyli jeżeli umowy finansowe są zawierane w czasie wycieczek, są nieważne. W przypadku innych rodzajów umów zawieranych na wycieczce, na odstąpienie od transakcji jest aż 30 dni. Taki sam termin będzie miał konsument, którego ktoś odwiedzi w domu i namówi do zawarcia umowy na przykład sprzedaży. Przedsiębiorca nie może też przyjąć płatności, jeśli doprowadzi do zawarcia umowy podczas pokazu, wycieczki lub nieumówionej wizyty u konsumenta. Zmiany w prawie dają również możliwość odstąpienia od niektórych umów o świadczenie usług zdrowotnych zawieranych poza lokalem przedsiębiorstwa lub na odległość. Przede wszystkim dotyczy to tak zwanej umowy obejmującej abonamenty medyczne, gdzie osoby starsze są namawiane, zachęcane do zawierania takich abonamentów, umów obejmujących abonamenty medyczne z nadzieją, że poprawi się ich zdrowie, będą rehabilitowani i tak dalej. No i niestety są oszukiwani, naciągani do zawierania niekorzystnych dla siebie umów. Jak widzisz, wiele jest zmian, które dotknęły sprzedawców i konsumentów. Z drugiej strony trzeba zakazać rękawy i dostosować regulaminy sklepów, komunikaty czy organizowane promocje do nowych zasad. Jeżeli będziesz potrzebowała wsparcia prawnika, zapraszam Ciebie do kontaktu. Adres mailowy znajdziesz również pod tym nagraniem. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!